Siemanko, z tej strony Esther, razem ze mną jest.
RivolGaming.
Czyli dupek 1, 2, znaczy 2, 2, 1.
Czyli RivolGaming.
<laughs> Dobra, ty miałeś się uspokoić, a nie ja.
Giń.
Ej, to nie jest peaceful.
Dobra. To ja będę... Nie, jest peaceful.
Nie, nie ma peaceful.
Nie, nie jest peaceful, bo tak szybko się generuje życie.
Aha, dobra. Kit, nie czytaj zaszedł, bo co?
Darkness nie dodał. Jakiś tam...
Oni sami sobie przeczytają. Aaaa!
Cicho, cicho! Tun, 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 tun. Ale głośno słychać strasznie. Ej, weź na chwilę.
Popchnij mnie, popchnij mnie.
Pedał.
Ui. Dun. Ej, ej. Co? Jak ja to zrobiłem? Jak to się stało?
<laughs> Co to było?
No nie, no ja chciałem pierwszy, idiot.
Frajer.
Ciota, bo ty nie umiesz wchodzić. No idź, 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 idź.
O ty Frajer. Jaki ty miałeś pierwszy nick?
Dobra.
Gitarą?
No weź, już, chodź, chodź.
No communication error, czekaj.
Ja cię tepnę.
Communication error. Ej, nie mogę wejść przez ciebie.
No wchodź.
No wywala mnie. No wchodzę i mnie wywala.
No tam masz problem.
Ja cię, co to jest? End of stream, czekaj.
Weź włącz Minecrafta jeszcze raz włącz wtedy.
Nie, poczekam.
Nie, poczekam.
O już. O, no dobra, chwila, cięcie. Weź zrób też cięcie.
3, 4.
Już jesteśmy.
No już jesteśmy. Właśnie tutaj trzeba skoczyć teraz.
A i nie powiedzieliśmy, że... Ej, tu nie można sprinta używać, jak chcesz wiedzieć.
Ha, bo to jest faktycznie na 1.7. A to taką mapę wybrałeś ty.
Nie wiem, troll.
Kit, z tym użyłam sprinta.
Ja też używam. A i będzie z perspektyw dwóch, czyli w opisie znajdziecie link do Esiana.
A u mnie znajdziecie link do Dupka 221.
Rivola. Rivola. Tak się mówi. Rivola.
Wow. Chodź tutaj, zobacz drzwi fajne. <laughs>
No bo tak kiedyś się robiło drzwi. Ja zrobię, ja zrobię. Nie. O, spadek FPS-ów, nie. Frajer.
A nacisnąłem pierwszy. <laughs> Ha, ha, ha.
Ale będę pierwszy i tak.
I dobrze.
A FPS-y mi spadają przez ciebie, wiesz, dziadu.
Dobrze. <laughs> Ta, od razu przeze mnie.
Czekaj. Szlaguje mi strasznie, po 30 FPS-ów.
Ja mam normalnie 50, jak zawsze. Wow.
Ale patrz, jakiego ty masz kompa, ja mam z drewna.
No ja, Artur mówi, że ja mam kompas NASA, nie wiem dlaczego.
Frajer.
I tu w piecykach coś jest na pewno, a ty tam nic szukasz.
Hihihi. Ja jadę. Ale strasznie powoli. Wow.
Dobra, nic nie ma, kit.
Haha. Już jestem pierwsza.
<laughs>
<laughs> Śmierdzi ci z japy.
Pewnie.
Za dużo czosnku. Lubimy trollować ludzi.
To on lubi, a nie. To on robi.
Frajer.
To on robi, a nie ja.
To nie ja. No kurde, Esja, no garnij. Nie sraj.
<laughs> To ty. To ty. No nie, no przecież ciebie spadłem.
Nie no, przez ciebie się zesrałem. Muszę majtki zmieniać teraz.
Dobra, to ty murzynie pracuj dla mnie. I tutaj będę czekał, aż się otworzą drzwi.
Dupa cię piecze.
I będę pierwszy, dzięki, dzięki. Będę pierwszy.
Ty
A nie bij, nie bij. Aha, tutaj się wchodzi.
Frajer.
Lol. Ale cheater na speedhacku. No nie, idiota. Ale na szczęście jest backa. Lol, gdzie mi to było? No nie.
Tam gdzie padłeś? Ty gaju! Pieprzony. Pierwsza byłem.
Pierwsza byłem. Lol.
O. Mój diamond. Haha, spadł.
O nie, piesek się Nie, <laughs> jakie to głupie. Lol.
Ty powiedziałeś, piesek się zawala.
Ja, od razu. Diamond. Bitch.
Bitches, please.
No idioto, co ty mi postawiłeś tutaj?
<laughs>
Ja tego nie widzę, serio. A, wełna.
Frajer.
A, będę przechodził to na game mode.
Bitches, please. Nie, nie weź, nie na game modzie. Game modzie. Czyli coś dla ciebie.
Chyba bab mod.
Ej, tylko pamiętaj, żeby wstawić to na party, a nie na ten, tego na całość, jak ty to wstawiasz.
No jak nie zapomnę.
Ja ci przypomnę jutro, ale kablem.
No ty mi ten.
<laughs>
<laughs> Dobra, jak chcesz się bawić, no.
Nawet nie wiesz, gdzie już jestem.
Jestem koło mostu spawnerów świń.
Ja?
Brawo. <laughs>
Gdzie ty byłeś?
No,
O, ale parkour. Normalnie w parku. A. Ja pamiętam, kiedyś tą mapę w 15 minut przeszedłem na sprincie z nagrywaniem.
no, od razu.
No serio, seryjnie. Serious. Serious, man. Seriously.
Dobra, jestem już w saver, czyli w ściekach.
Frajer, ja już dawno tam byłem.
Jo.
Speedrun normalnie.
Widzieliście? Podłożyłem kloczek pod siebie.
Frajer.
Uwaga, będzie lag.
O.
Ale taki lag, że mi poszło do 80 FPS-ów wyżej, lol.
<laughs> 80?
Sorry, 30. Bo do 80 raczej, no chciałem.
Ej, widziałem twój nick. O, siema. Esia, Asia. Skoczyłeś do wody. Widzę twój nick, widzę cię, patrz. Siema, widzisz mnie?
Nie. Nie mam zamiaru.
O, tam jestem.
Nie mam zamiaru na ciebie patrzeć.
Frajer.
Krzywy ryj.
Ja na Tiny gram.
Lol. A ty tam jesteś, tam w tym bloku, ty oszuście.
No. No, też cię lubię. Oh, shit. Makaron.
Ja tego nie robię na party, jak to ma być takie krótkie. Ej, 20 minut to fajnie będzie mi się wysłać, to ja to od razu wstawię.
No. Ja nie. Tu jest wyjście. Tu jest wyjście. <laughs> Lubię trenować. Już 7 minut nagrywamy. Czy tam 8.
Zaraz sprawdzę. Lol, Minecrafta mi się było. O nie. Wpisał rekorder przez to dziać i się... Nie wierzę w to.
I co, cięcie?
No widocznie musi być. I od nowa musimy nagrywać.
No nie. Dobra, to ja zrobię cięcie, może... Okej, już nagrywam.
Dobra, jesteśmy z powrotem, nie? <laughs> Powtarzam się, sorry. Jest taki problem.
Jemu dźwięk się nie nagrał i no niestety będzie musiał mojej ścieżki dźwiękowej używać. Czyli będzie moja jakość dźwięku będzie lepsza niż u niego. Znaczy no lepsza. W sensie, że mój głos będzie inny w porównaniu do niego, nie?
Gorsza. <laughs> Nie.
Tak.
A jak stąd wyjść z tej wody? No.
Frajer jesteś.
Tak.
Ja już przyszedłem Escape'a.
Bo nie umiem grać w Minecrafta, bo nie gram tak często.
A tu piasek, ja myślałem, że to się otworzy coś. Bo wtedy pistonów jeszcze nie było. Pamiętam tę mapę.
To.
A nie, jeszcze w połowie nawet nie jestem. Dzięki tobie już 3 ścieżki dźwiękowe są. Znaczy... Już nagrywamy 8 minut, Zenek, wiesz?
Fajnie.
O! Oh, diamond. I have a one diamond. You don't have, you are a big, big nap. Aha. Kanapka. Wiktor kanapka nam.
<laughs> A ty jesteś oszust.
Nie głupie. Jak oszust.
Nie wiem.
A, bo przyszedłem, nie?
Mhm. Lol.
Też cię lubię. A, to i to. Oh, come on, come on. To pamiętam, to było tak ciemno, jak w dupie u murzyna.
UCCSG.
On cię też lubi. Nie! Wpadłem! Pół serduszka.
<laughs> Kurna. Szkoda.
Asia pieprzona.
<laughs>
Ty nerdzie.
Wiem, że mi też napiszesz to.
No weź, uspokój się.
<laughs>
No weź, nie. Nie zabijaj. To jest wkurzające. No nie.
Co? Ja nic nie piszę.
Słyszę klawiaturę. A nie, to twoja spacja.
Station? <laughs> Lol.
Oh, you have spation.
You have small dick. Small dick.
I tu.
Me too chyba. Lol?
<clears throat> Nie, mi... I chyba. Znaczy, nie wiem.
Nie, me too to znaczy ja też, ale nie wiem, co ja też.
Ja pamiętam rok temu, jak kręciłem tą mapkę, jeszcze w czerwcu. Pamiętam jak...
Rok temu, w czerwcu.
Nie, no, w tamtym roku w czerwcu.
<laughs>
Pamiętam tą mapkę z braciakiem kręciłem. Nie pamiętam, chyba w czerwcu, czy tam...
W maju.
Nie wiem. Nie, co jest po czerwcu?
Lipiec.
No to chyba w lipcu.
Nie pamiętasz moich urodzin? Nie żartuję.
Ja w czerwcu mam.
Ja w sierpniu.
Ja zacząłem kręcić chyba kiedyś, jeszcze o Minecrafcie filmy, to kręciłem jakieś w czerwcu chyba.
Nie, ja nie wierzę.
Frajer, nie umiesz grać.
No bo ja spadłem i chcę sobie ten przyzwać. Okej. Dobrze.
Dobra, biegnę sobie. Nie chcę mi się lecieć. Lecieć. I going to... Frajer. Już dalej ode mnie jest. Debil.
Jak to możliwe?
<laughs> Żartuję.
No właśnie.
Już przyszedłem prawie Escape'a, człowieku.
Człowieku. Ej, no to jak to będzie trwało 7 minut, to ja tak chcę.
Na razie trwa jakieś 11.
To wiesz, i tak krótko dla mnie. Dla mnie, bo ja pisałem zawsze ten, wiesz, jakie filmiki.
Ja... No, po jeden... O, ja już przyszedłem. Ała.
A jestem dopiero na Ice.
Cookie!
Jestem dopiero na Ice. Ice.
I wanna cookie! I wanna cookie.
Sorry za Rivola, się czasami nie umie zachować.
Z Boga. Trochę u ciebie będzie szumiło, bo wiesz, z tym mikrofonem, nie? U ciebie tak czasem było. Nie! O fuck it!
No to dajesz mi moją ścieżkę, kurde, rozszerzysz sobie w MP3.
O kurde! Co się stało?
Ej, w sensie, że rozszerzysz sobie w MP3, ja sobie w Goldwave'ie odszumię i będzie dobrze.
Ja ci dam zwykłą ścieżkę i ty sobie zrobisz, co tam będziesz chciał.
No ale sobie rozszerzysz pierw, bo ty nagrywasz propsem, nie? Mój dźwięk.
Nie? No.
A czym?
A, no, frapsem.
No.
Czyli będziesz miał w tle moje dźwięki z tego Minecrafta.
No.
Będzie trochę głupie. Wtedy ja będę musiał usunąć moje...
No chyba, że nie wrzucisz filmu.
Ej, ty, to nie jest koniec, jeszcze tam na dole trzeba iść. Oj.
Szybki jesteś. To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść. To jest już koniec. Nie ma już nic.
Dobra, to było na tyle. Trzymajcie się, cześć.
Jesteśmy już wolni. Trzymajcie się, cześć.
O, to jest fajny tekstur pack, zobaczcie.